Cześć! Jesteś na kanale Vantastyczny Camper, na którym pokazuję, jak zbudowałem kampera z dostawczego Craftera, a w zasadzie ostatnie tygodnie pokazuję, jak go przebudowuję po tym, jak został przerejestrowany na auto specjalne kempingowe. Kurczę, tak długiej przerwy jeszcze nie miałem, od kiedy prowadzę ten kanał. 3 tygodnie mnie nie było. Złożyło się na to kilka powodów, i tam zdrowotnych, i trochę technicznych, brak części. No i w sumie jeden taki też bardzo ważny powód. Robiłem dużo naprawdę drobiazgów w samochodzie. No i nie chciałem Was najzwyczajniej w świecie zanudzać filmikami pod tytułem jak przykręciłem lampkę do sufitu. Także parę rzeczy zrobiłem, budowa troszeczkę drgnęła do przodu. Zobaczcie sami. Dzisiaj pierwszy test łóżka pod obciążeniem. Na razie tylko Pawła tam położyłem. Potem spróbujemy coś cięższego. Wejście na razie tylko po drabince tu podstawiłem i trzymałem. Natomiast do góry, proszę bardzo, całkiem spoko miejsca. Pawciu, połóż się na plecach. Połóż się śmiało na plecach. Podnieś rękę do góry, do sufitu dotknij. O, rewelacja. Elegancko da się spać. Dobra, możesz opuścić. Połóż się na boku, jak Ci wygodnie. Elegancko da się spać. Jak sobie sprawdzam obciążenie, to te linki tutaj no, są tam delikatnie. Te również, wszystko tu wisi na tych pasach, które założyłem, na tych wzmocnieniach, które mają to łóżko trzymać. Czyli okazuje się, że to był bardzo dobry pomysł. Tu cały ciężar praktycznie wisi na tym. No, patrzcie, jest tak lekki, że mógłbym to łóżko podnieść. Pewnie razem z nim, ale nie chcę katować siłownika. No, generalnie jest rewelacja. I drugie drzwi, słuchajcie, są całe w tej chwili wytapicerowane. Jeszcze nie pozakładałem listew ozdobnych. Tutaj jedną na próbę. Generalnie tą wnękę też już wyłożyłem. Tutaj wszystkie łączenia, które widać, to oczywiście będą zakryte albo tą tasiemką, albo listwą taką aluminiową. No i tutaj też filozofii nie ma, no można sobie to odsłonić. Tu zdarłem już kawałek folii na próbę.
Ale generalnie wszystko ładnie działa. I też tutaj wyłożyłem już tapicerką tą całą stronę. Tu nie widać do góry, bo jest łóżko podniesione, ale tu już jest generalnie wszystko skończone. Jutro nie, pewnie pojutrze przyjdą obrotnice i przód generalnie będzie zrobiony do sprzątania. Tam musiałem zdemontować słupek, bo nie wiedziałem, jak dojść tam z prądem do tamtej lampki. Także tam sobie wyciągnąłem prąd, tam to podepnę potem i osłonę założę z powrotem. Ale wyszło moim zdaniem całkiem fajnie. Ogarnąłem elektrykę. Słuchajcie, bo tu faktycznie było ciemno, jak się gdzieś jechało. O gustach nie dyskutujemy, to może od razu się tak umówmy, ale tu zrobiłem tak, tu zrobiłem lampkę, taką kierowcy nazwijmy to. I ona ma dwa włączniki, tutaj jeden oczywiście dotykowy zapala tą, a ten drugi będzie zapalał, tam po bokach będą schowane. Jutro mają przyjść kurierem. No, takie zrobiłem bajeranckie, oczywiście na niebiesko się muszą świecić. Zapalają, jak przytrzymamy, to się elegancko ściemniają. Jak przytrzymamy jeszcze raz, to się rozjaśniają, jak dotkniemy, wyłączają. I identyczne zrobiłem tutaj u chłopaków na tej części. No nie będę teraz już tam wstawał i tego zapalał, no świecą tak samo. Generalnie fajnie to wyszło, o to mi chodziło. Tu się długo zastanawiałem, jak to zabudować i generalnie zrobiłem ze sklejki taką pseudo skrzyneczkę, którą tutaj po prostu dwoma wkrętami przykręciłem tutaj do konstrukcji samochodu. Wkręty oczywiście zamaskowałem. Słuchajcie, kolejna bardzo ważna zmiana. Zniknęła ta pajęczyna z kabli, która tutaj była na wejściu. Już je uporządkowałem. Oczywiście jeszcze nie jest to wszystko podłączone. Natomiast dobudowałem słupek. Czekajcie, przejdę na drugą stronę. Dobudowałem tutaj konstrukcję słupka. Tu oczywiście będzie też futryna od drzwi do łazienki. Natomiast we wnętrzu słupka ukryłem przewody. Jak widzicie, trochę ich tu jest. One tam sobie idą z góry, zakręcają. I tutaj w słupku są polutowane na stałe. Tu jedyne wyprowadzenie, jakie będzie, to włącznik światła w łazience. Także te kable będą schodziły na dół, na dół, na dół, na dół. Zresztą to już są przygotowane i zwinięte. I tu w podłodze, no i tak muszę przyciąć podłogę do linii, w której będą się zamykały drzwi. Więc tutaj jak przytnę, to od tego miejsca tutaj wytnę kanał w podłodze i te wszystkie kable przeprowadzę. Tam część potem rozprowadzę do tyłu, tam gdzie będzie akumulator i przetwornica.
Część natomiast tutaj na dole zrobię taką skrzynkę z bezpiecznikami, jakimiś tam przełącznikami. Natomiast tutaj w tym miejscu zamontuję to tak zwane centrum dowodzenia wszechświatem. Mam już pewną koncepcję, nie będę Wam teraz opowiadał, jak to zamierzam zrobić, natomiast mogę Wam tylko uchylić rąbka tajemnicy, że będzie to coś, czego jeszcze nie widziałem w żadnym campervanie. Nie wiem, może w kamperach były, ale w żadnym campervanie własnej roboty czegoś takiego nie widziałem, ale to tyle. Jak będę już to ogarniał, to zobaczycie. Jak widzieliście już przed chwilą, jak Wam pokazywałem przewody, mam już tutaj też przerobioną łazienkę. Od tego, że odstąpiłem od rozszerzania jej tutaj o te 20-30 cm, to już Wam mówiłem. Byłby to przerost formy nad treścią. To raz, dwa, strasznie dużo czasu by to pochłonęło. No i pytanie, czy jest sens, no jakby tutaj uznałem, że raczej nie. Także tu już wstawiłem jeden słupek, jedną futrynę, drugą. Na dole wytnę, tak jak Wam pokazywałem. No i kupiłem drzwi. Na razie nie są oczywiście zamontowane, ale zdecydowałem się na taką banalnie prostą wersję. Nie miałem do nich przekonania, ale trochę je stuninguję. Może będą działać. To są takie zwykłe drzwi harmonijkowe. W drzwiach harmonijkowych, słuchajcie, występują dwa problemy. Pierwszy mi się wydawał problemem, a okazało się, że jednak przy zakładaniu ich do wana to nie będzie problem, tylko zaleta. Mianowicie te takie tanie drzwi harmonijkowe, one nie mają zawiasów, tylko mają takie elastyczne zawiasy. To jest kawałek jakiejś tam, nie wiem, jakiegoś tworzywa sztucznego, takiego giętkiego jak materiał i one na tym się łamią. Natomiast droższe mają tam normalnie wstawione takie eleganckie, eleganckie zawiasy. I teraz no, zastanawiałem się nad tym, bo zawsze to mi się wydawał jeden ze słabych punktów takich drzwi. Ale wpadłem na pomysł taki, że, bynajmniej tak mi się wydaje, że w sytuacji, kiedy te drzwi są zamontowane w mieszkaniu, w łazience, no to faktycznie takie lepsze zawiasy w tych droższych drzwiach, one są prawie dwa razy droższe. Te lepsze zawiasy w takich droższych drzwiach mogą faktycznie pracować lepiej, natomiast te tanie zawiasy elastyczne nie będą dzwonić w czasie jazdy. No bo jednak jak tam są normalne zawiasy, takie długie, no to jakiś luz na tym no musi być, nie ma siły, więc to by mogło po prostu hałasować, więc jakby to jest pierwszy problem, który, mówię, kupiłem ostatecznie takie z tymi elastycznymi zawiasami. Drugi problem jest taki, że one mają prowadnicę tylko do góry i ten dół strasznie pracuje. Mam pewien pomysł, jak to rozwiązać. Na razie też nie chcę Wam zdradzać tak szczegółów. Ogólnie rzecz biorąc, chcę na dole też zamontować taką podobną szynę jak do góry. I tam nie kółka, tylko bolce, żeby te drzwi przytrzymywały chociaż w dwóch, trzech miejscach. Zobaczymy, jak to zda egzamin. No to na razie tak zrobię delikatnie roboczo, bo bardziej chodzi mi o to, czy taka konstrukcja futryny nie będzie w żaden sposób ograniczała, nie wiem, ruchliwości tych drzwi. No jeżeli nie, to To moim zdaniem będzie to dobre rozwiązanie. No i zobaczymy. No to jest wersja, wydaje mi się, najprostsza. Ja widziałem jakieś tam przesuwane drzwi w kamperach, otwierane. No otwieranych tu mieć nie mogę, bo to już przerabiałem. Wprawdzie miałem takie łamane na pół, ale mimo wszystko otwierane. Jak były otwarte, to ciężko było tu przejść. Jakieś przesuwane, no nie bardzo mają się gdzie przesunąć. Te wydały mi się takie te rozwijane, widziałem gdzieś tam, Nautilus bodajże się nazywają, takie rozsuwane, no to cena jakby powaliła, to aż tyle nie będę inwestował w drzwi. Zainwestuję w centrum sterowania wszechświatem, ale to nie zdradzam. Więc to mi się wydał taki najbardziej optymalny model drzwi. No i przy okazji najtańszy tam. No, kupiłem jakieś takie troszeczkę lepsze, tam 140 zł. Generalnie już za stówkę można dostać. Zobaczymy. Kupiłem białe, bez żadnych wzorów. Może coś się na nie naklei, żeby ładnie wyglądało. Nie wiem, no jak założę, to będzie lepiej widać. I tak naprawdę to są wszystkie rzeczy, które tutaj z przodu mam do zrobienia. Później już przerzucam się na tył. Mam ambitny plan, żeby na majówkę wyjechać tym busem, już tak oficjalnie. Może nie wszystko będzie działać jeszcze, tak 90% może będzie zrobione, chociaż wolałbym go skończyć w 100%. Pytanie, czy camper van może kiedykolwiek być skończony w 100%, bo tam zawsze jest coś do poprawki. Ale chcę go na majówkę już tak zrobić, żeby można było wsiąść i pojechać. Zobaczymy. Generalnie jak zrobię tutaj ten przód, no to z tyłu pozostanie mi tylko wyprucie ścian, zrobienie łóżka na stałe, zaizolowanie tych ścian jakąś cieńszą izolacją, no i tam podłączenie wody, elektryki. Z tym nie powinienem mieć problemów. Akurat tą robotę lubię i ona mi w miarę szybko idzie. Także zobaczymy. Jeszcze jeden drobiazg, może i drobiazg, czekajcie, odsunę fotel. Może i drobiazg, ale utrudniał jeżdżenie. Ten samochód jest dosyć długi, jak wiecie, i ciężko się nim manewruje. Zamontowałem już wyświetlacz do kamery cofania. Postanowiłem go przykręcić, przepraszam, w tym miejscu. Także on mi nie ogranicza widoczności na wprost. A tu tak elegancko mogę zerkać. Chciałem go gdzieś z prawej strony założyć tutaj, ale ciężko by było gdzieś go tak w miarę blisko przykręcić, żeby mógł ręcznie zmieniać kanały. No działa, tu mi coś mi jeszcze nie kontaktuje do końca. Ale to rozwiążę. On jest na takim magnesie montowany, może gdzieś coś tutaj w kabelkach. O, widzicie? Znika obraz. Nie wiem, zobaczymy. No generalnie działał, więc miejmy nadzieję, że to tylko jakaś drobna Drobna niedyspozycja. No to tyle, moi drodzy. Jak widzieliście, parę takich drobnych lub mniej drobnych rzeczy zrobiłem. Najbardziej jestem zadowolony, że już wreszcie mam oświetlenie w kabinie i to tutaj na spodzie łóżka i to tam z przodu w kabinie. Obrotnice miały przyjść, troszeczkę się to opóźni. Okazało się, że takich jak chciałem założyć, no były wystawione na aukcji, ale się okazało, że są niedostępne. Dzwoniłem do sprzedającego. Najpierw chciałem wymienić na tańszą wersję, ona jest 2 cm wyższa, to były takie cieniutkie, 2 cm, 2,5 cm. Najpierw chciałem wymienić na taką wersję wyższą, 5 cm. Natomiast sprzedający powiedział, że postara się w tym tygodniu jednak jakieś ogarnąć, bo termin wysyłki, który mi powiedział przez telefon, to była druga połowa czerwca. No tyle czekać nie będę. Więc jeżeli w tym tygodniu nie ogarnie, on tam mówił, że ktoś mu odesłał, zwrócił, że jedną gdzieś tam znalazł, zobaczymy, nie wiem, może kręci, może mówi prawdę, nieistotne. Jeżeli do końca tygodnia nie ogarnie tych niskich, to wtedy kupię te wyższe, te 2 cm różnicy nie będzie robiło. Co jeszcze? No chcę zrobić elektrykę do końca w tym tygodniu, tak żeby już w miarę możliwości to centrum sterowania wszechświatem odpalić. Wprawdzie w przyszły weekend mamy święta, ale może coś tam się uda. I zobaczymy. Tak jak Wam powiedziałem chwilę wcześniej, no mam ambitny plan, żeby na majówkę wyjechać. Zobaczymy. Zobaczymy, czy bus będzie skończony w 90%, 95%, czy może w 100%, tego nie wiem. Ale chcę na majówkę już gdzieś chociaż na dwie noce tym samochodem pojechać. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. To tyle z Fantastycznego Kampera. Jak zwykle zapraszam Was do subskrybowania kanału. Jeżeli Wam się podobało, dajcie łapkę w górę. Przy okazji zdrowych, spokojnych świąt, smacznego jajka, bo do świąt już raczej filmu nie wrzucę. I widzimy się w kolejnych odcinkach. Postaram się już teraz nie czekać 3 tygodni. Trzymajcie się. Cześć!